Nagrodę specjalną od powiatu ostrołęckiego wręczy wicestarosta powiatu ostrołęckiego Krzysztof Parzychowski. Zapraszam. Wielokrotnie przełamywała własne bariery w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Biegaczka może poszczycić się tytułem najszybszej maratonki na Kurpiach. Podczas trzydziestego dziewiątego Toruń Maratonu udało się złamać magiczną barierę trzech godzin. Zawodniczka z Olszewki w gminie Lelis toruńskie zmagania zakończyła na drugiej pozycji, osiągając wspaniały czas dwóch godzin pięćdziesięciu ośmiu minut i czternastu sekund. Świetną dyspozycję zaprezentowała również podczas dwudziestego szóstego półmaratonu kurpiowskiego, stając na najniższym stopniu podium w kategorii Open Kobiet. Ma także na swoim koncie kilka wywalczonych tytułów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Pierwszą lokatę zajmowała podczas biegu Miodobrania Kurpiowskiego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na dziesięć kilometrów, charytatywnego biegu Kurpsiów dziesięć kilometrów dla Gabrysi oraz dziesiątej edycji Goworowskiego Biegu dla Zdrowia. Co ciekawe, sportsmenka specjalizuje się nie tylko w biegach po płaskiej powierzchni. Wyścigi z przeszkodami również nie są jej obce. W sierpniu wygrała rywalizację Open Kobiet podczas Runmageddonu Ostrołęka dwa tysiące dwadzieścia dwa. Mowa o Weronice Lenkiewicz.
Bardzo chciałabym podziękować organizatorom za tą piękną galę. Jestem pierwszy raz i jestem bardzo oczarowana, co tu się dzieje. Niemniej chciałabym podziękować mojemu trenerowi, ogromny wyraz szacunku kieruję w jego stronę, Michałowi Bukowskiemu. Dziękuję moim biegaczom z klubu L K S Kurpie na Luzie, którzy, z którymi trenuję na co dzień. I bardzo bym chciała podziękować panu Waldkowi Pędzichowi, który chcąc nie chcąc zawsze tam się gdzieś zjawia, gdzie ja mam docelowe starty, bardzo mnie wspiera, to jest dla mnie bardzo motywujące. No jak wiemy, sport kształtuje, umacnia, a taka chwila jak tu tylko motywuje do dalszego działania, więc obiecuję podnosić kwalifikacje, swoje wyniki i godnie reprezentować Kurpie w tym świecie maratońskim. Dziękuję.